Będziemy otwierać z tobą, tak. No. A tak już w ogóle. W grudniu, 1 grudnia będziemy oczywiście otwierać kalendarze adwentowe ze Szlejchem. Oj, oj. <gasps> Oh shit, patrzcie, co zrobił. O nie! Ale będziemy otwierać, więc na razie to i tak zostawię to, bo otworzył już, nieważne. Naprawię to i tak, ale będziemy oczywiście otwierać. Patrzcie, tu jest różne, jeszcze wam pokażę. Jeszcze będę miała z psem i tak dalej. I wam pokażę jeszcze ze Szlejchem. Tutaj mam z kalendarz adwentowy ze Szlejchem. Tutaj trochę mi się już otworzył, więc trochę szkoda. A tutaj pierwszy, no, kot otworzył, super. Teraz to ja muszę już to, żeby nie psuć sobie niespodzianki i no. <laughs> No więc bajo!